Szczęść Boże, witam wszystkich, którzy chcą się pochylić nad Bożym Słowem, chcą to Boże Słowo wprowadzać w czyn. Dzisiaj liturgia Słowa, dzisiejsza Ewangelia tak naprawdę, niesamowicie współgra z pierwszym czytaniem, które możemy usłyszeć czy przeczytać, bo przypominam, że przy tym filmiku są zamieszczone również czytania, więc warto się z nimi zapoznać. No i właśnie Ewangelia bardzo pięknie nam współgra z tym pierwszym czytaniem, szczególnie z tymi słowami z jego początku. To jest czytanie z Księgi Mądrości i na początku możemy przeczytać następujące słowa. Mylnie rozumując, bezbożni mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Bezbożni mówili: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. I właśnie w Ewangelii widzimy Jezusa, który dla wielu Żydów był właśnie niewygodny, który, można powiedzieć, był takim sprawiedliwym, który dla bezbożnych pozostawał niewygodny. Widzimy zresztą, jak wiele, wiele planów wkładają faryzeusze uczeni w piśmie, żeby tylko w jakiś sposób Pana Jezusa się pozbyć. Ta niewygoda, o której mówi Księga Mądrości, wiąże się z tym, że sprawiedliwy, a więc ktoś, kto przestrzega Bożego prawa, bo tak Stary Testament rozumie słowo sprawiedliwość. Sprawiedliwy to ktoś, kto we wszystkim stara się przestrzegać Bożego prawa. No i właśnie, ta niewygoda wiąże się z tym, że sprawiedliwy to ktoś, kto jest wyrzutem sumienia. Jest takim kontrastem, który pokazuje, że no właśnie, może mam coś jeszcze do poprawy, może powinienem coś w swoim życiu zmienić. Szczególnie jeżeli Księga Mądrości mówi, że powiedzieli bezbożni, a więc ludzie, którzy się nie kierują Bożym prawem. To dla nich ten sprawiedliwy jest rzeczywiście ogromnym wyrzutem sumienia, ogromną taką szpilką, która nie przestaje dawać znać o sobie. Dlatego próbują się go pozbyć. I tak właśnie było z Jezusem, który starał się pokazać faryzeuszom, starał się pokazać uczonym w piśmie, że błądzą, że źle wprowadzają w życie Bożą wolę, że Panu Bogu chodzi o coś innego niż to, co im się wydaje. Oni niestety na tą naukę Chrystusa cały czas pozostają zamknięci. Uważają, że wiedzą lepiej. Dlatego właśnie Jezus jest tym sprawiedliwym, który dla bezbożnych jest niewygodny.
Dlatego próbują pozbyć się tego wyrzutu sumienia. I tak zastanawiając się nad tą Ewangelią, jak ją mogę odnieść do swojego życia, jak wszyscy ją możemy odnieść do swojego życia, to przyszły mi do głowy takie dwie myśli, czy dwa wskazania, one też wiążą się z pewnymi pytaniami. Po pierwsze, w jaki sposób my reagujemy na krytykę? W jaki sposób reagujemy na to, że ktoś nam zwraca uwagę, że ktoś nam może próbuje powiedzieć, że nasze zachowanie jest niewłaściwe, że może podejmujemy złe decyzje. Oczywiście chodzi mi tu o sprawy związane z przestrzeganiem Bożego Prawa, z przestrzeganiem przykazań, z kierowaniem się Ewangelią. Jak my reagujemy tutaj na zwrócenie nam uwagi? Mamy przecież jeden z uczynków miłosierdzia grzesznych napominać czy upominać, w zależności od wersji, którą weźmiemy. Więc to jest uczynek miłosierdzia. Jak my na to reagujemy? Czy jesteśmy na to otwarci? Czy dopuszczamy do siebie możliwość, że możemy się mylić, że to ta druga osoba ma rację, że rzeczywiście powinienem coś w swoim postępowaniu zmienić? To jest bardzo trudne, moi drodzy. Często jesteśmy tak zaślepieni, zaślepieni sobą, zaślepieni własną wielkością, egoizmem, pychą, że nawet nie dopuszczamy do siebie możliwości, że to my jesteśmy w błędzie. Że rzeczywiście trzeba by było coś w swoim życiu zmienić. A może podskórnie czujemy, że powinniśmy zmienić. Wtedy te wyrzuty sumienia są jeszcze większe. Ten wyrzut sumienia, to upomnienie jeszcze bardziej jak gdyby w nas uderza, ale jeżeli ktoś pozostaje zamknięty, to odpowie na zasadzie, skoro ktoś uderza we mnie, to ja odpowiem tym samym, czyli uderzę w niego. I może podskórnie wiemy, że powinniśmy coś zmienić, ale nie dopuszczamy tego do siebie, bo może nie chcemy. Może zbyt wiele wysiłku, tak się nam wydaje, będzie nas to kosztować. I czasem to prowadzi do niesamowitych dramatów, bo wolimy zamiast coś zmienić, to albo zaatakować tą drugą osobę, albo ją zdyskredytować, albo odciąć się od tych, którzy są takim wyrzutem sumienia, żeby mieć święty spokój, żeby nie musieć o tym myśleć. I to może prowadzić do dramatów nawet w rodzinie, bo na przykład dzieci unikają rozmów z rodzicami, rozmów z dziadkami, bo na przykład tym z kolei nie podoba się to, że mieszkają z kimś przed ślubem, z chłopakiem, z dziewczyną, narzeczonym, narzeczoną. To są ogromne dramaty, jeżeli Jeżeli nawet w rodzinie już nie można o tym rozmawiać, bo człowiek na to reaguje agresją. Albo inna sytuacja, gdy wszyscy dookoła mówią człowiekowi, który nadużywa pewnych środków, nie wiem, alkoholu, może narkotyków, czy Bóg wie jeszcze czego, a on tego do siebie w ogóle nie dopuszcza i reaguje atakiem, reaguje agresją. Tak też bywa. Albo na przykład jak znowu rodzice gdzieś tam zwracają dzieciom uwagę, że może nie siedzieć tyle czasu w internecie, czy to jest paradoks, bo ten filmik oglądacie właśnie w internecie, czy korzystać z telefonu nie tak często i rodzice zwracają na to uwagę i znowu agresja, znowu, nie? Oczywiście to może działać nie tylko w tych przypadkach, ja tu tylko pewne jakieś przykładowe sytuacje dałem, ale może to się kończyć dużą, dużą tragedią, takim zamknięciem na drugiego człowieka, odcięciem się. Więc to jest pierwsze pytanie, jak ja reaguję na krytykę, jak ja reaguję na to, że mi ktoś zwraca uwagę, bo może ktoś to robi w dobrej wierze. A druga myśl właśnie dotyczy tych osób, które upominają. Jeżeli ja chcę kogoś upomnieć, jeżeli ja chcę komuś zwrócić na coś uwagę, bo może mam rację, zwracając uwagę, ale jest jeszcze pytanie, dlaczego tą uwagę zwracam i jak to robię. I to są bardzo ważne pytania, bardzo ważne rzeczy, bo można komuś zwrócić uwagę w słusznej sprawie, zwrócić komuś uwagę tak, że on przez ten sposób mojego zwracania uwagi się zupełnie zamknie. I jest koniec. Jezus pokazuje nam, że trzeba napominać z miłością po to, by uratować bliźniego. To powinna być moja motywacja. Kocham tego człowieka, dlatego chcę mu pomóc, chcę go uratować. To napomnienie nie może wynikać z poczucia wyższości. Ono nie może wynikać z chęci pokazania, że ja mam rację, z chęci upokorzenia drugiego człowieka. Nie. Bo wtedy to prowadzi donikąd, do jeszcze gorszej sytuacji. Upominać i wskazywać drogę trzeba z miłością, z wrażliwością, z delikatnością. Dlatego, że mi na tej drugiej osobie zależy. Zależy mi na osobie, którą chcę uratować. Dlatego nie chodzi tu tylko o to, by być szczerym. Ktoś może powiedzieć, no trzeba być szczerym, trzeba walić prosto z mostu, mówić, koniec. Nie. Nie. Nie chodzi tylko o to, żeby być szczerym, ale ważne jest też to, jak tą prawdę komuś podaję. W jaki sposób, z jaką intencją, z jaką wrażliwością, z jaką delikatnością. To też jest ważne.
I te dwie myśli muszą się zejść ze sobą, żeby było dobrze, żeby to wydało jakieś owoce, to jedna sytuacja musi się zejść z drugą. To znaczy, jeżeli otwartość z jednej strony spotka się z miłością i wrażliwością z drugiej strony, to wtedy zaowocuje to nawróceniem i wyda dobre owoce. I takich spotkań, takich rozmów życzę sobie i wam. Amen.